Witaj, z tej strony Artur Owczarek. W tej lekcji opowiem Ci, w jaki sposób zaimplementować dwukierunkową relację 1 do 1. W konkretnym projekcie będziemy mieli dwie encje. Jedna to jest właściciel, no i drugi to jest kot. Właściciel będzie miał imię i nazwisko, z kolei kot będzie miał tylko jakieś imię, nazwę. No i ten właściciel będzie miał referencję do kota, a kot będzie miał referencję do właściciela. No i to w zasadzie tyle. Przejdźmy do praktyki. Zaczniemy od stworzenia sobie dwóch encji. Jedno to będzie owner, a drugi to będzie kot. W domain klikamy prawym, wybieramy new class owner i dodatkowo cat. Zacznijmy od właściciela. Właściciel będzie encją. No i musimy, jak każdej encji, dać identyfikator i dodatkowo jakieś imię i nazwisko i dodatkowo jakąś referencję do kotka. Ctrl Shift O, uzupełniamy brakujące importy i co? Dodamy sobie jeszcze gettery i settery. Ctrl Shift Alt S, otwieramy taki pop-up i wybieramy getters and setters. Zaznaczamy wszystko, Enter, Ctrl Shift F, reformatujemy kod. No i jedziemy kota. Kot również jest encją. No i kot ma mieć tylko imię. String name. Zróbmy to polem prywatnym. Ma mieć imię, ale jeszcze jedną relację do właściciela. OK, Ctrl Shift O organizuje, znaczy się uzupełniamy brakujące importy i gettery i settery generujemy.
Dobra, czyli mamy już stworzone takie łyse klasy, jedną dla właściciela, drugą dla kota. No ale teraz trzeba jakoś połączyć te encje ze sobą. Żeby połączyć te encje, wykorzystujemy, to jest relacja 1 do 1, czyli adnotację one to one. Zarówno po jednej, jak i po drugiej stronie. OK. To musimy dodać do importów. Ale co jeszcze chcemy? Chcemy powiedzieć, no teraz już są połączone, jest połączony ten właściciel z kotem i kot z właścicielem, ale chcemy powiedzieć, że ta relacja to jest no jedna i ta sama relacja. Co nam to da? Chodzi o to, że jak ustawimy sobie kota, to stworzymy sobie dwa obiekty. Jeden obiekt to będzie obiekt właściciela, a drugi to będzie obiekt kota. No i właścicielowi ustawimy setterem kota, no i zapiszemy coś takiego do bazy danych. To później jak pobierzemy z bazy danych tego kota, to chcemy, żeby ten właściciel, no to był właśnie ten sam właściciel. No to w takiej sytuacji musimy dodać jeszcze tutaj taką dodatkowy atrybut do tej naszej adnotacji one-to-one po stronie kota mapped by, gdzie jako mapped by, gdzie jako wartość podajemy nazwę tego pola, czyli cat. Wklejamy. Ok, no i coś takiego chyba już powinno działać. Przetestujemy, zaimplementujemy coś. Znaczy, no, stworzymy przykładowo obiekty i wrzucimy je do bazy. Najpierw jakiegoś pracownika. Ok, później kot. Ok. Importujemy zarówno kota, jak i właściciela, sorry. No i ustawimy tam na właściciela jakieś imię, nazwisko. Set first name Jan.
Set last name Nowak. Do przechodzenia tak do nowej linijki z dowolnego miejsca w danym wierszu wykorzystuję Shift i Enter. No i jeszcze kotu nadamy jakieś imię. Set name Bonifacy. No i przypiszemy właścicielowi kota. Set cat. No cat. Dobra. Teraz w środku, wewnątrz transakcji zapiszemy sobie zarówno właściciela, jak i kota. No i dobra, coś takiego powinno już działać. Ale dodamy sobie dodatkowe linijki, zaraz Ci powiem po co, albo nie, przejdziemy do tego później. No dobra, teraz przetestujemy, czy coś takiego zadziała. Tutaj pozamykam wszystkie moje testowe programy. Klikamy prawym, Run as Java Application i sprawdzamy, co nam się do bazy doda. Odświeżamy widok bazy. Dodały nam się dwie tabele. Jedna to jest kot, a druga to jest właściciel. Pobierzmy wszystkich właścicieli. No i widzimy, że mamy Jana Nowaka, on ma automatycznie nadany identyfikator. No i ma tutaj też wrzucony identyfikator kota, którego jest właścicielem. No i dodatkowo mamy kota Bonifacego i tyle. Wróćmy jeszcze na moment do Eclipse'a. <clears throat> Tutaj zaraz po commicie, ale przed zamknięciem programu ustawię sobie breakpointa i przydebuguję debug as Java Application, przydebuguję nasz program. No i dobra. Zapisał nam się właściciel, zapisał nam się kot. Jeśli zobaczę sobie, co jest we właścicielu, no to on ma tu jakiegoś kota przypisanego, spoko jest. Ale spodziewalibyśmy się, że kot ma ustawionego właściciela, no a tak nie jest. Nie jest tak z tego powodu, że kot nie zdążył się odświeżyć z bazy danych. Tak? No po prostu on się zapisał, gdybyśmy go pobrali jeszcze raz, no to już by tam był wstawiony właściciel. Dobra, kontynuuję wykonanie programu, to mnie nie interesuje. No i pokażę Ci, że tak jest w rzeczywistości. Robimy sobie odświeżanie tutaj zaraz za końcem transakcji. <clears throat> Pamiętasz metodę refresh i breakpoint zostaje w tym samym miejscu. Chodzi o to, że zapisujemy właściciela i kota, no i kota odświeżamy i sprawdzamy, co tam w nim w środku jest. Zapisujemy, klikamy znowu prawym, debug as, nie run as, tylko debug as i Java application. Dobra, to nam się tu zatrzymało. No i sprawdzamy, co jest teraz w kotku. No i kotek faktycznie ma właściciela i ten właściciel to jest no ten Jan Nowak. I tyle. No i właśnie miałeś okazję się przekonać, że stworzenie dwukierunkowej relacji to jest no, bardzo zbliżone do tworzenia jednokierunkowej. Po prostu tworzymy sobie dodatkowe pole w obu encjach. Dodajemy po obu stronach adnotację one-to-one. Z jednej strony, no tej takiej mniej ważnej, dodajemy sobie dodatkowy atrybut do tego one-to-one, który się nazywa mappedBy, gdzie jako wartość podajemy nazwę pola po drugiej stronie. Gdybyśmy tego mappedBy nie dodali, to tak naprawdę stworzylibyśmy sobie dwie jednokierunkowe relacje, które by były ze sobą tylko pozornie powiązane.